Witajcie, z tej strony PakaRasz, witam w pierwszym odcinku z CS-owych misji z operacji Wildfire, a dzisiaj ze mną jest Sebo XD.
Fuck my dick.
No, i to jest Sebo XD. Widzimy się już kiedy nam się mapka załaduje.
Zabij tylko jednego, proszę.
Niemożliwe.
Zabijesz jednego.
Minus 60.
Sorry. Weź nie gadaj.
To wiecie, widzimy, już jesteśmy, pięknie wszystko jest.
Czwarty.
To jest taka czwarte podejście tylko. Się cieszymy, prawda, Sebuś? W tej...
Nie, bo ty miałeś zabić tylko jednego, a ty nie zabiłeś nikogo.
Moja wina. Tu...
Twoja wina, wyspowiadasz się z tego jeszcze. Kurde, ja znowu nowy nie kupiłem.
Mam... To kosy rób.
Nie, bo ja... Ty wiesz, że co ten... Co runda mocniejsi wychodzą. Więc ty musisz wszystkich zabić. Czy... No dajesz. Kurde.
Kupiłeś?
No.
Nowa, nowa i do przodu. Już tam są?
Dobra, chyba z nim nie zagram.
Są...
Powiedział albo grasz, albo nie, no to dobra, nie gram. Pojebanego jednego.
Ido.
Ja ci to będę w szkole wypominał.
Ido, moja.
To ciesz się, przynajmniej cię lubię.
A nie. O kurde. Ja w ciebie.
Jeszcze tylko 5.
No. Ja w ciebie strzeliłem, nie w bota. Czy się uda nam, żeby to było? No.
Dobra, to ostatnie podejście, bo już nie gram. Nie chcę mi się robić tej misji znowu.
Ido.
Czekaj, kurde, mi się coś skraszowało.
Pomóż!
Już jestem. Dajesz dwóch, proszę zabij. Po tej, po prawej! Masz, dwóch idą do ciebie. Nice, w końcu.
I dobra, trzeba tutaj zabrać 20 kili z P90. Pierwsze to kosy.
No chyba jakoś.
Ido.
Kąt.
A nie wiem, słyszę kroki.
Z tego. Tu, tam. Nazwiemy to dupa. Kurde!
Gdzie drugi?
Chciałem ciebie zabić. Jak gówniarze uciekli.
A gdzie oni są? A tam są. Ej, pomóż!
Nie.
Oni strzelają! Kurde, w tobie walnę kosę. No, mamy już. Gdzie ostatni?
Nie wiem. Ale już go zabili chyba z pistoletu, bo już mam 20 HP.
Idzie? O, ja go zabiję, zostaw go, zostaw go.
Dawaj, bo ja mam mało HP.
O, ale fail by był. 69 HP mam.
61 ja.
Dobra, to trzeba to jakoś ugrać ładnie. To jak patrzymy, czekaj. Dobra. Bomba jest na... Tam, tam. Esik?
Jak dasz? I tak, ej. Po tym failem z double teraz wszyscy do mnie piszą.
On bywa.
Nikomu się to nie zdarzyło, tylko mnie.
O kurde. A nie to. Wybuch ten, wabik.
Wabik.
No. Ej, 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 gdzie ty się rozpędzasz? O.
Kurde. Minus 40.
Więcej tam ich było?
Nie wiem.
Botki.
To jest twój.
Co mówisz?
Hexakill. Wiesz, ja zaczynam grać w Lola.
Aha, masz? Masz tego, masz P90?
No.
Dobra.
Kurde, a tak fajnie było mieć kosę na parę tym. Jeden turniej zagrałem z nią, z tobą. I z niej wychodzić.
Niecały. A się nacieszyłeś.
No, jeden mecz. Wcześniej grałem z Pablexa kosą.
No ja też z Pablexem grałem jeden meczyk. Ido. A nie, sorry. No tak, Ido.
O, super, nie mam pieniędzy w ogóle. Po lewej wszyscy?
Laga mam. Jednego widziałem tylko. O. Pestkuj.
Jeden dostał.
On ma nowe. Pestkuj.
Boże. Cicho, te pestkowanie. Serio. Ja myślałem, że to flash.
No ja też myślałem. <laughs> Też myślę, że to flash?
Dobra, teraz twój ejsik ponownie. Bo ja nie mam hajsu na P90.
A tam nie leży? Podnieś.
Ale nie, bo przegraliśmy mecz, to wszystko się resetuje.
Co ty gadasz? Asta.
No tak. Wiesz co? Chyba znowu sobie wpłacę 5 dych na depo i znowu spróbuję zrobić kosę. O kurde, słyszę.
Me.
Ej,
Jeszcze. I ostatni gdzieś indziej był. Uciekaj. Tak?
a co? A jest jednak, jest. Od razu robimy następną misję?
Masz. Chcesz? Masz.
Mam hajs. No mam.
A, to kupuj.
No już kupiłem.
A, dobra. Następna misja będzie odbijaniem. O, trochę
Odbijaniem? Nie, chyba jeszcze jedno.
ratowanie. Ej, jeszcze raz ta strona.
Idę już. Jakąś małą HP.
No bardzo mało.
Pokazać ci Allah Akbar. I flasha też.
Ej, pa jak się zwiesił.
<laughs> Ej.
O.
Założymy się, że jeszcze raz to na pół do? Bo oni chodzą tam, gdzie bomba.
No czekaj, to ja granata sobie rzucę, żeby mieli mniej HP.
Czekaj. Patrz tutaj.
Patrz. Miałeś rację.
Co?
Tak. Możesz tak.
Dziękuję, że mnie tak wybawiłeś. Ty...
Tyle samo killi masz co ja.
Co ty gadasz? A... Tu chodzi o zwycięstwo.
Kurde, ile tu granatów i tych, ja nie będę kupywał.
A to dawaj, ja podniosę.
No to tutaj są. Mołotow.
Gdzie?
No tu, tu. Wiesz co? Chyba ty ja.
Idę. O nie! Flesza mam. O, wygraliśmy aż?
O. Jak szybko, a ten to siedziałem chyba ponad pół godziny w tym.
Ej, twój nowy rekord! 16! O, ja nie mogę. Dobra, ludziska, jeśli film wam się spodobał, wiecie, możecie dać kciuka w górę.
No mój też.
Tak się zdziwiłem razem z Sepkiem, z Fuck My Dick, że tak szybko nam wyszło, ale my się z wami żegnamy.
Następny.
Cześć!
Z Bogiem.